I've been so many places, life and time. I've sung a lot of songs, I've made some bad rhymes. My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, singing the song.
O, przepraszam, że nie było mnie, wiesz, bo to życie mnie rzuciło gdzieś. Między sukcesem a klęską tułam się po osi czasu często i nie wiem, kto tu trzyma ster. Ale wiem, że Bóg śmiał się z moich planów, gdy wybrałem Bronx zamiast Manhattanu i wiem to, że choć czasem gubię sens pośród stada baranów, wciąż umiem odnaleźć w tym piękno. Dziś na walizkach znów przelicz hajs, gardło zdarte od słów, szczery hype. Wciąż pozwalam grać muzyce, bo jej głos zawsze wprawia mnie w trans. To hipnoza mas, Barry White. Hotel, wczorajsza woda, ja sam tam. Choć wiem, że się na mnie wkurwiasz, Matt Parkman. To nie ma szczęścia w miłości, ma w kartach, ale los dał mi z ręki dwie damy, ta fart mam.
My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, singing the song. My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, singing the song.
Znowu czuję twój zapach na ustach, gdy patrzę jej w oczy. Choć to kolejna z nocy, kiedy nie ma cię obok. Mam na wyciągnięcie ręki szczęście, cel widzę częściej, daję słowo, oddałbym wszystko, żeby dziś być gdzieś z tobą. Bit, pot i alkohol, wszystko się miesza. Z niektórych rzeczy nawet Bóg nas nie rozgrzesza. Krew spływa po gardle, woda płynie jak rzeka, a ty gdzieś pomiędzy oddechami na mnie czekasz. Nie mogę zwlekać z tym, to jeszcze nie moment, nie koniec, póki monotonia mnie nie wchłonie. Dopóki blask oświetla dłonie, tułam się po stronach świata, dopóki jeszcze mam do czego wracać, więc tempo zatraca, nie wiem czy wczoraj, czy dzisiaj. Marzę, by nastała cisza, już nie chce mi się pisać. Częściej wintujesz mnie w klipach niż naprawdę gdzieś obok. Los napluł mi w pysk, chciałbym żyć i być sobą.
My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, singing the song. My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, singing the song.
Znowu czuję tłum, setki uniesionych w górę głów. Tak daleko od domu, zmęczony wrócę znów. Nigdy taki sam, wiem, jedno nie porzucę snów i nie chcę braw. Chcę się zdrzemnąć na poduszkę znów, gdzieś w hotelu rzucić bagaż. Chciałbym wrócić, błagam, nadaremne są moje starania, hajs się musi zgadzać.
Sam w podróży wchłaniam wolność intensywniej. Też się boję, że z planów, które układam, nic nie wyjdzie. Być gdzie indziej nie chcę zrezygnować, nigdy nie potrafiłem. Jedyne, czego pragnę, to wyciszyć się choć na chwilę. Za to jak żyję, wielu by zabiło, deklarując miłość. Na razie milczą gdzieś daleko, stąd wydają wyrok. Nie mam żadnej gwarancji, że rap wystarczy i że nie minę nagle. Nic się nie zmienia w matni wokół mnie, jedynie adres. Nie widzę prawie domu, nawet nie wiem, czy w ogóle jest gdzieś. Wychodzę grać, widzicie mnie, podnieście w górę ręce.
My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, I'm singing the songs. My life in stages with 10,000 people watching. We're alone now, I'm singing the songs.
Niektórzy chcą być tacy mądrzy i trochę się spinają. Inni są głupi jak chuj, nic na to nie poradzą. Jestem gdzieś pomiędzy, jestem głupio mądry, głupio mądry, głupio, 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 głupio mądry. Zapytałem Boga, czy szuka proroka. Średnica twego oka wzrasta, pieprzona manga. Nie wiem, gdzie parkuje się anioła, pokaż hangar, mów mi augiasz, syfu po sufit, Bog to moja stajnia. Teraz per ad astra, aport łajka, w której klasie jesteś polskiego rapu, ty marsz do lajka. W tej pieprzonej grze ma się jaja albo jajka, koliberka z tiktakami, zechce tylko psychopunka. Biś, stróżo, jak się boję, nie omiń mnie. Chwilo, ten czas jest mój, wbijam łeb w klepsydrę. Będę zapierdalał, póki cię nie wydrę z łap sezonowych łajs, o prawdziwość z nimi wciąż tę psydrę. Po sukcesie nie jeden, tylko utył i zmarniał. Zajawka na rap stała się zbytnio utylitarna. Nie chcę się z nimi bratać, to oni ubili Abla, orły z gołębiały, od kiedy ciepłe uwiły gniazda. Jestem burniejką w opcji ćwiczenia umysłów. Oduczę tutaj wszystkie świnie kwiczenia truizmów. Złotą polską młodzież traktują jak chlewodawcę. Rap, że trzeba serca i rozumu, bisz, chyba macie dawcę. Jestem głupio mądry, głup, głup, głupio mądry. Mówię jak jest, niech się czują mordy. Jestem głupio mądry, niech się mordy głowią. Bisz to najgorszy raper z Polski, oksymoron. Jestem głupio mądry, głup, głup, głupio mądry. Mówię jak jest, niech się Plują mordy, jestem głupio mądry, lecz nie chujo głowy. Po środku jest harmonia, autobus dwuczłonowy. Cokolwiek o mnie myślisz, to jedynie mnie ma, nie? Wszędzie, gdzie coś oczywistego jest, tam nie ma mnie. Jebać drogi na skróty, chcieli skusić mnie na nie. Jesteś pieprzoną podłą pizdą HWDPPPP. Dla moralnych kręgosłupów cienkich jak włos informacja. Bisz poskręca wam na stałe, yeah, ondulacja. Jestem weteranem, wytrzyj mleko synek z nocha. Wiem, że jesteś głupkiem po twym jednym poście, synek docha. Nie obrażam się na hejty jak na chmury za deszcz. Ludzie pokłócą się nawet o gruzy wieży Babel. Historia toczy koła, potem znów ląduje w gównie. Czujesz litość dla ćmy na żarówce? Nie czuję również. Na narzekanie polecam tęgiego bata. Ktoś już dobrze ujął to problemy pierwszego świata. Zbijam 5 z trzecim, odkładam na adopcję. Tu mam swoje emocje, pierdolić Kapadocję. Ludzie chcą czegoś więcej, pracując w nadgodzinach, lecz zwykle głupio inwestują hajs. Mango Gdynia, rewolucja chce twej głowy, Maria Antonina.
Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Kamil Kluszczyński. Jestem na niecałe 4 tygodnie przed Mistrzostwami Śląska. Docelowych zawodów, czyli Mistrzostw Polski, zostało 5 tygodni. Forma idzie do przodu, aktualnie ważę 89, 89,5 kg. Właśnie skończyłem trening pleców, co mogliście zauważyć. Co teraz? Pół godziny jeszcze aerobów. Piję już aminokwasy od Activlaba, czyli BCA Extra, BCA z glutaminą, Leucine Extra, czyli leucyna z HMB oraz EA Extra, czyli aminokwasy proste, do tego kreatyna z beta-alaniną. Od razu po aerobach piję whey protein z lat 90 z Activlaba. No i co? Pierwsze zawody mam 6 kwietnia w Pruszkowie. Typowo amatorskie zawody. Jadę po prostu tak, bo mam blisko 100 km. Zobaczyć, poduczyć się pozowania, po prostu poczuć tą atmosferę zawodów, żeby dodało mi to mocy na ostatnią końcówkę. Tydzień później jestem w Żorach na Mistrzostwach Śląska. Tam w kategorii junior pewnie i kategorii wagowej. Jeszcze nie wiem jakiej. No i tydzień kolejny później 19, 21 Mistrzostwa Polski w Mińsku Mazowieckim. Kategoria chciałbym do 85, ale zobaczymy, ma być dobra forma. Jak będzie 80, też będzie ok. Celuję głównie w kwalifikację do Mistrzostw Europy, ponieważ mam 21 lat, czyli jeszcze 2 lata juniorów. Także chciałbym się sprawdzić wśród juniorów. Tydzień później, czyli 27, są Mistrzostwa Polski Szkół. Zawsze były w Kłodzku, teraz są w Słupcy.
Tam jest chyba Nowa Ruda się nazywa. 2 lata temu, gdzie zająłem trzecie miejsce na debiutach. Właśnie tydzień później udało wygrać mi się te zawody. Także jadę znowu z sentymentu tam, żeby znowu może wygrać. Albo powalczyć z chłopakami. No i co? Chciałem dostać kwalifikację do kadry Polski na Mistrzostwa Europy Juniorów w Hiszpanii. One są 1-6 maja Santa Susana w Hiszpanii. Bardzo byłem zadowolony, ale wiem, że rywale nie śpią, więc będzie ciężko. Daję z siebie wszystko. Będę się szykował łącznie ponad 16 tygodni. Tak jak mówiłem, moja waga to 89 kg. Zobaczymy, jestem dobrej myśli. Już końcówka, także zapraszam do śledzenia i dopingowania na zawodach oraz używania produktów activlab. Dzięki.